Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie wszyscy serdecznie na wojnie. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu Q R. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką meralię. Zapraszam do gry. A na wojnie zostało nam raz, dwa, trzy, cztery niedobitki, które muszę zaatakować. Znaczy pełne w sensie cztery postacie. Trochę sobie rozjaśnijmy tutaj. Mm, I tyle. Dwa badyle. Standardowo to, co mówiłem na ostatniej wojnie, czyli jeżeli jest M M, M N M na początku, się go po prostu daje, bo to jest turbo kozacka postać, a w nią trzeba wjechać turbo zielonym kolorem, bo innego wyjścia tutaj nie widzę na jakąkolwiek szansę wygrania z tą oto jegomościną. Raz, dwa, trzy i cztery. I tu może damy szybkie ponad stan. W razie jakby Kufu nas strzelił, to żeby nas nie strzelił za mocno. Tak bym to widział. No i próbujmy szczęścia. Będą cztery pięć klocków zielonych na początku. To nam się uda, a jak nie będzie, no to będzie złuda nam, że nam się uda. Tu jest nieźle. Ale to jest takie nieźle, bym nie powiedział, że nieźle, bo tu się zaraz właśnie Miriam załaduje. Jak tu nie wpadnie zielony klocek, a nie wpadł, to właśnie będzie kij dupa i kamieni kupa, jak często powtarzam. Ale my sobie robimy swoje. Nie zastanawiamy się, co tu może być innego. Tu już wjechało leczonko. Dobra. Co my tu możemy? Tu możemy zejść sobie w czerwoną. Tu już trzepią nas dosyć ostro. Zobaczcie, to brakuje nam tak naprawdę niewiele zielonego klocka. Jeszcze kociamber drugi. No tak, uniki. To już teraz ile mamy? <laughs> tysiąc trzysta ponad. tysiąc trzysta H P w tym dziadostwie. No dobra, jest zielony, ale czy nam to coś pomoże? Ja podejrzewam, że nie, bo po pierwsze mamy uniki. I te uniki jeszcze będą przez dwie rundy, więc tutaj nie ma na co czekać. Zobaczmy, czy ściągniemy z kogoś coś. Ha, ściągnęliśmy ze wszystkich. Tylko nie z Miriam. Hmm. Damy drugi raz tak.
Tu jest spoko. Tu osłabimy Kufu trochę. No akurat weszło tam, gdzie uniki powchodziły. Jak widzicie, nawet ich tam nie za bardzo skrzywdziłem tym swoim zagrankiem. No jest zielony kolejny, to jest dobra wiadomość, ale o! No to jest, to jest, <clears throat> co, to jest moment, który daje mi lekką szansę na to, że coś tu się może wydarzyć, pomimo tego, że Kufu właśnie zaatakuje. A jeszcze jest na podbitym ataku, więc zrobił mi z dupy jesień średniowiecza, co zresztą widać. No właśnie, ja myślę, że teraz moglibyśmy wywalić Kufu, ale jak nie wywalimy Baby Mróz, to oni i tak nam z powrotem się odrodzą, więc trzeba próbować tu. Ale to wszystko za mało. Tu zielony by dał. Jest zielony. Muszę zielonym, nie mogę na razie jeszcze czerwonym. Teraz miejmy nadzieję, że trafimy Babę Mróz. Jest. Raz została trafiona, drugi raz została trafiona. To już jest dobra informacja. I teraz tak, czy tu nam się uda odpalić turbobabę? Udało nam się. To jest jedna dobra wiadomość. Tu spróbujemy z zielonym. A nuż widelec. Nie ma zielonego. Ale to jeszcze nic straconego. Tu, tu unik. Już unik, srunik. Jak Kufu mnie teraz trzepnie, to jest pozamiatane. Nie mogę pozwolić mu się naładować. Cały czas czekam na zielony. A tego zielonego nie ma. Jest czerwony. Trochę się podładujemy. On znowu ma z turbo dodanie. Może nie takie turbo, ale plus dwadzieścia procent do ataku. Chyba nam nikogo nie wybije, bo poprzednio nam nie wybił, więc nie widzę dla powodu, dla którego miałby nas wybić teraz. Wprawdzie zostawi mnie na skraju, ale to mnie niespecjalnie martwi. Martwi mnie bardziej, że znowuż nie mam zielonego. No to znowu lecimy na poszukiwanie zielonego. <laughs> Co tu się dzieje w tej wojnie? To jest nieprawdopodobne. Mm, mm, mm. Tu mi jeden nie wystarczy, tu mi jeden nie wystarczy. Tu wejdę fioletowym na full i wejdę w Kufu. Ale no już muszę takie rzeczy wykonywać. Natomiast teraz jak już mnie Kufu walnie, a walnie, to już mi nic nie pomoże. No właśnie. Tu już nic nie pomoże. Jeszcze ma podwójne turbo. Jednak Kufu mnie wymieci. No za późno ten zielony. No teraz to już jest po mnie. Chyba że ten mi wybije kogoś, ale mógł mi wybić kogoś ze środka. Zobaczcie, żeby zostawić dziurę dla Kufu. A on nie.
Teraz wybiłem kufu, no to trochę pomogłem. Jest jeszcze odrodzenie, ale czemu on się nie, nie załadował, dziadyga? Słuchajcie, jest jeszcze szansa. No nie, nie ma szansy, bo, bo nie ma szansy, bo oni mają uniki. Gdyby oni nie mieli uników, to byłaby jeszcze szansa pociągnąć szympansa, ale w takim wypadku ja podejrzewam, że oni tu ładnie sobie pounikają. No może nie tak ładnie pounikali. Co on się, on się wzmocnił. Eee, trzy odrodzenia. To nie jest źle. Czwarte. Ale teraz coś czuję, że mnie trzepnie. Już piątego odrodzenia nie będzie. No właśnie, w krytycznym momencie, kiedy ja byłem załadowany i mogłem go wykończyć, odrodzenie nie padło, no ale dzięki odrodzeniu i tak wybiłem dwóch więcej, więc jest spoko. Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad dwieście klubów w dwudziestu krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami. Nie narzekamy. Co mamy? Jednego i drugiego wariata. Jeden i drugi jest turbo groźny. Dlatego tu pojedziemy sobie kolorkiem żółtym, pełni nadziei na przywitanie nowego świata. Sratatata. Czerwony też wejdziemy w czerwonego lekarza. Tu mam czerwonego lekarza. I lecimy. I miejmy nadzieję, że pójdzie trochę lepiej. Ciut. Tak tyci tyci. No nie powiedziałbym. Tak na starcie to bym kompletnie nie powiedział. Wszystko porozrzucane. Dziada z babą tylko brakuje. O, ja nawet nie zauważyłem, że ta baba na środku to ona jest taka trochę już ruszona. Bo to chyba nie ja ją ruszyłem. Mimo wszystko. Trochę za szybko ją załadowało. A czemu ja szukam czerwonego, a nie żółtego, jak ja gram żółtymi? Oczywiście muszę w kufu wejść. O Jezus Maria. To mi się nie podoba. Czerwonego bardzo dużo. Ale mi czerwony nie jest do niczego potrzebny. To jest właśnie ten minusik, że... Eee, no tak.
Kolejny mocny strzał. Na szczęście byliśmy na niego choć troszkę przygotowani. No daj mi ten jeden żółty do jasnej, ciasnej. Dobra, weszło tu. Nie wiem, kogo za bardzo wykańczać. Ale polecimy tak i miejmy nadzieję, że pingwin odfrunie. Dajmy tak i miejmy nadzieję, że pani z cyrku... <laughs> Nie no, pani z cyrku musiało zostać. czterdzieści pięć przecież, bo by się nogami nakryła, gdyby jej nie zostało. Ale to chyba niewiele zmieni. Fuh, tym razem się udało. Z Koreą walczymy. Hmm. Korea, Korea. No dobra, to lecimy dalej. Lecimy tutaj. Lecimy, lecimy, ale nie sprawdziliśmy, czym polecimy. Zielonego nie mamy. Niebieski. To nie jest skład pod niebieski, moim zdaniem. To polećmy standardowo kolorem żółtym. Żółtym drugim, żółtym drugim. Damy tak. I damy sobie na pewno tak. I damy sobie, bo czemu byśmy mieli sobie nie dawać, tak. I może tak. I tu byśmy dali sobie fioletka. Gotowe. Zaraz zobaczymy, czy, czy tego, aby na pewno na razie go usunę, żeby nie było muki. Dane o wrogu. Na mnie. No dobra. To damy sobie jednak tego tutaj. Mistrza. Ponad mistrze. Okej. Ale zrobimy sobie tak. trzydzieści. Wymień. I tu jest ok, i tu jest ok, i tu jest ok. I tak bym to zostawił. Zamieniając jeszcze sobie te dwie postaci. I liczył na to, że uda mi się fioletową postać w pierwszej serii czterema klockami wyciągnąć. No i tak. I ja sobie liczę. Ja swoje, a gra swoje. Tak bym to powiedział. No właśnie. W pierwszej serii to ja zdążyłem ją sobie odpalić. <laughs> Zawsze to coś. Zawsze to coś. Ale jest nieźle. Jest nie najgorzej.
Ja bym zrobił tak. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Zrobiłbym to tak. Mm, nie tak chciałem zrobić, odwrotnie. No właśnie, błąd w ustawieniu. Raz, dwa. Ile ta dziaduwa ma? dwieście czterdzieści cztery. No zobaczmy, tu jej pewnie nie zabije. A co ją nie zabije, to ją wzmocni. I tak. To mam nadzieję, że ją zabije, bo jak tu mi jej nie padnie, no właśnie. Dlaczego tak kombinowałem? Otóż po to, żeby mm, odpalić wszystkie postacie, zanim ta menda cholerna zdoła mi, umierając, zabrać oczywiście z tych postaci, które żyją, mm, manę, bo ona jak umiera, tam zawsze zabiera trochę many, więc robiłem wszystko, żeby najpierw odpalić postacie, a dopiero potem tę pannę wesołą truknąć na samym końcu, bo jak wszyscy byli na zero, to znaczy, że postaci many by mi nie zabrało. Oczywiście wieśniara tutaj wali. Mm, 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 mm. Znowu wszystkich oślepmy. Trochę się, no tam znowu będzie to odradzanie pierońskie. Niech ich dunder. Tu manę im zabieramy, więc nie musimy. Tu sobie zrobimy taki atak. Tu sobie zrobimy taki atak. Lewa strona wyciągnięta. W sensie prawa, ta druga lewa. <laughs> mm, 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 mm. No i lecimy tutaj dalej. No ponawiamy atak. Ponatel. Dobrze dobrana drużyna to jednak klucz do sukcesu. Klocki klockami, ale umki umkami. I co? I pstro. Wszystkie trzy poszły, tylko zostało dobitki, a najgorsze jest to, że zostało dziesięć godzin, a ja za chwilę na dwanaście godzin przynajmniej wybywam. No ale dobra, mam nadzieję, że będę mógł sobie zrobić jakąś przerwę gdzieś tam i może przyatakować. No zobaczymy. Oby było tak dobrze jak do tej pory. Krótka przerwa na reklamy. Albo i nie. W tych pięknych i niepowtarzalnych okolicznościach przyrody, czyli w jakimś podziemnym garażu, w czarnej dupie, postaramy się dokonać kolejnych trzech ataków, sprawdzając najpierw, jakie mamy drużyny. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tutaj nagrywamy, mamy fiolet, mamy niebieski i mamy czerwony. Niebieski dziadowski. Coś na niebieskiego by trzeba było kiepskiego wybrać, żeby tutaj pociągnąć. Cholera, to nie jest <laughs> kiepski zespół. To też nie jest kiepski zespół.
Co ja tu mogę niebieskim? No nie przesadzajmy, żeby aż tak polecieć. Dziwne te składy. Tu cztery i pół, tu pięć dwieście gdzieś tam. Bardzo dziwny przeciwnik. Dużo tych cholernych kotów. Może tego bym sobie niebieskim poleciał? No bo czemu nie? On mi pasi pod niebieski. I teraz zróbmy tak, poczekajcie. No właśnie, czego my chcemy użyć? Gotowe dane o wrogu. Co to było? Nie mówcie, że ja za... Woo! Aż sobie zrobię screena. No powiem wam, że atak wszechczasów to mi się udał. <laughs> Słuchajcie, takie rzeczy na kanale też muszą być. Można poryć razem ze mną, gdybym wszedł w niebieski. Słuchajcie, miałem sprawdzić, co ja. No teraz takiego numeru to jak jeszcze gram w tą grę pięć czy sześć lat, to jeszcze nie odwaliłem. To jest grubo po prostu. G- powiem tak, grubo w pytę. No a dziewięć klocków by poszło. Byłaby tu szansa. No tak to jest, jak się z jakiegoś dziadowskiego parkingu gra grę. I daj tu niebieskiego, żebym ja go tam jeszcze chociaż trochę przyświrował. <laughs> Nie przyświrowałem. Dziam, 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 dziam. Jeszcze mnie nie wykończyli? No niestety. Tak to poszło. Kurde, ale jestem zły. To można było spokojnie wygrać z palcem w dupie. Ja. No dobra. Co ja w ogóle zrobiłem? Dane o wrogu miałem sprawdzić. Ty cepie jeden. No dobra, pal to licho. Nic się tu innego nie wymyśli. Fiolet, fiolet, fiolet. To może tutaj? Nie, no tego nie. Lepszego zaatakujemy fioletem. Co tu mamy lepszego? Może z tylnej półki coś? Bo tu są zazwyczaj dobre. No tego już mi wzięto. Zielonego fioletem niekoniecznie. Znaczy w sensie, że niebieskiego. pięćset dwadzieścia trzy, może tego. Mhm. Tutaj nie. To wychodzi na to, że to jest jakiś najmocniejszy fiolet. Taki w sensie, że fiolet, fiolet. No jest kufu. Dobra, spróbujemy tutaj fioletkiem. Hmm, tak, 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 tak i tak. I niech to i tak będzie. Ale dupy. Już ostatnio wziąłem jakąś <laughs> trzygwiazdkową postać, jakiegoś bałwana do ataku. Ale tam wygrałem, a tutaj nie udało się. Aż tak dobrze nie poszło. No ale mówi się trudno. Walczy się dalej. Co my tu możemy zrobić?
Tu możemy spróbować fioleczkiem. Dobrze. Ten czerwony był mi niepotrzebny, ale ten zielony się przydał. Co my tu byśmy chcieli? Tak. Tego możemy sobie tutaj dać, bo to już powinno właśnie nam zapewnić troszkę ochronki. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Damy tak. Nie na to do końca liczyłem, ale jest nie najgorzej. Tak i... Hmm. Kurde, no akurat Kufu, którego chciałem, to się jebany osłonił. Oporem, no. Oportunista cholerny. Może chociaż, no też nie wywalę tej baby. No właśnie, coś tam jej zawsze na końcu zostanie. Czy ona oczyszcza status? Regeneruje, przywołuje. Gdy kradnie losowe wzmocnienie. Ach, czyli wzmocnienie się czochra. Nie, zrobimy tak. Trudno. Ale musimy babinę pokonać, bo ona nam tu by jeszcze mogła nabroić. Zrobimy tak. No właśnie zależało mi na tym, żeby Kufu nie został trafiony, a Kufu już został trafiony dwa razy. Na szczęście nic z tego dobrego dla Kufu nie wyszło, w sensie nie, on nie odpalił. Pani Jeziora też tutaj trochę porobiła, ale w Kufu nie trafiła. Oczyszczamy. Walimy tego pieruna i walimy ten, co to jest? Amos, też dobry zawodnik. Ale co z tego, że dobry? Jak martwy! Bo dobry przeciwnik to martwy przeciwnik i tym optymistycznym akcentem podchodzimy do ostatniej walki. Żeby nie było. I szukamy kolejnego pokraka. Tym, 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 tym. Kolejnego pokraka. Co my tu ciekawego możemy... Tu jest jakiś cieniak. Tu już ruszony, ale też słaby. Tu niebieski z kolei. Tu trochę za słaby. Może tego wariata? On ma dwóch niebieskich, czyli mi pasuje. Sprytnie to sobie wymyślił. No, oczywiście pasuje mi... Aha, jeszcze mam dwa, taki trzy. No dobra. Oczywiście pasuje mi w momencie, kiedy ukaże się, iż ponieważ, gdyż...
Dobra, nie chcę mi się komentować nawet. Przypomniałem sobie, co wziąłem w poprzedniej walce. <laughs> Kyrie eleison. Nie sprawdzamy. <laughs> Nie spra- nie sprawdzamy. Na wszelki wypadek nie sprawdzamy. Czerwony. Tym, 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 tym. Pójdźmy tak. Może akurat coś podpasi. A może nie. To pójdźmy tak. Wolałbym niebieski zamiast zielonego. Muszę wejść tu chociaż. Pewnie bym wyczochrał babinę, gdyby nie fakt, że... No właśnie, gdyby nie fakt, że kolczastego przyjaciela sobie tam odpaliła menda. Tu dla wzmocnienia many. Tylko nie zabijaj jej, dobrze. Hmm. Niczym się nie naładowaliśmy mimo tego wzmocnienia many. Okej. Uuu, mocny strzał. No i teraz brakuje mi jednego czerwonego klocuszka, żeby sobie pójść z kobietą do łóżka. I tego klocuszka oczywiście nie będzie. Będzie się wszystko kurde ładowało. Właśnie, ale mi klocuszka nie da. Menda jedna. No, ale jeszcze załaduje? No pewnie, że załadowało. O Boże. Pozamiatane. Nie udało się. Szkoda. Tego ataku mi szkoda. Jednego klocka. Leciały, leciały i się wyleciały. Mędy jedne. I niebieski. Co ja mam jeszcze? A, nie, już nic nie mam. No tak, ja się zastanawiam, czemu mi zostały dwa ataki, bo mam niebieski skład, a przecież niebieskim składem poszedłem na raz. Nie, rozbił mnie kompletnie ten, ten pierwszy mój pseudoatak. Ja muszę się pozbierać i miejmy nadzieję, że wygramy, bo jak nam zabraknie trzydziestu czterdziestu punktów, to ja sobie z łuku w stopę chyba strzelę dzisiaj, nie? No ale dobra, zobaczymy. A sierota ze mnie. Tyle w temacie na ten czas, muszę ochłonąć. To była dziwna wojna i to była szalona wojna. Niestety porażka. No już samo to, że poszedłem jak dzik w sosnę <laughs> z tym jednym składem, to raz. Dwa, że kompletnie nie miałem czasu jej śledzić, więc nawet nie wiem, co się wydarzyło. No natomiast wydarzyło się to, że na siedem pierwszych miejsc jest sześciu przeciwników. Potem wcale nie jest gorzej u nich. Ja z tym swoim <laughs> wyskokiem zrobiłem dwieście jedenaście punktów, więc i tak to jest dziw nad dziwy.
A mogło być z pięćdziesiąt, czterdzieści więcej, pięćdziesiąt, bo tam chyba na za zero pojechałem. Więc mogło być dwieście sześćdziesiąt. Yy, znowuż dużo wyników poniżej dwustu. Chociaż dużo, ja wiem, no raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć to może nie tak dużo. Wyglądało na to, że przeciwnik będzie miał bardzo, ale to bardzo dużą przewagę w pewnym momencie, a się okazało, że aż takiej dużej przewagi nie mógł, bo to około tam dwustu pięćdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu punktów. Więc tragedii nie ma, aczkolwiek lepiej by było wygrać. Jak tam skrzyneczka? O, do skrzynki to jeszcze daleko. Zobaczymy, co będzie dalej. I oby nie wylało się mleko. Eks-członek? Któż to? A, wyszedł i wszedł już. Tutaj się cuda na kiju dzieją. Yy, no tyle ode mnie. Mam nadzieję, że w następnych wojnach będę <laughs> troszkę mniej roztargniony i uda nam się kolejną wojnę w końcu wygrać. A wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia i daję wam całą moc dobrej i pozytywnej energii. Trzymajcie się, hej, cześć!